Cześć, tu Dawid Tyszkowski. Jeżeli w piątek słuchasz premier, to zostań ze mną. Dziś, czyli 17 listopada, wydałem swój debiutancki, długogrający album o tytule Mój kot zaginął i już raczej nie wróci. Promujemy go singlem pod tytułem Mój kot zaginął. Jest to numer o moim dzieciństwie trochę, o relacjach, o tęsknocie. Sprawdzajcie.
Przez chwilę był to dla mnie szok i każdy zauważył, że coś było nie tak. Wypisane mam na twarzy, że to
Siema, tu IVO. Mój najnowszy singiel Wanna jest już dostępny w sieci. Jest to wstęp, dlatego będzie miał ciąg dalszy, więc bądźcie czujni. Ostatnio zauważyłam, że chyba lubię moczyć pupę w teledyskach. <laughs> Natomiast wanna była o tyle korzystna, że było mi po prostu ciepło i nie musiałam marznąć na planie. A jeżeli Wy macie ochotę na podgrzaną atmosferę, to zapraszam Was na moje dwa koncerty. Gramy w Katowicach i w Łodzi, 23 i 24 listopada. Widzimy się.
Twój najlepszy prezent dla mnie to czas. Twój najlepszy prezent dla
Cześć, tu Jędrzej Wise. Przychodzę dzisiaj do Was z moim nowym singlem pod tytułem Tabletki z gościnnym udziałem Błażeja Króla, którego serdecznie pozdrawiam. Zachęcam wszystkich do zobaczenia naszego nowego klipu, w którym poruszamy bardzo ważny temat, mianowicie temat chorób psychicznych. Do zobaczenia.
Traumy i lęki, jemy tabletki, my chcemy po prostu żyć.
A po więcej nowości zapraszam Was na moją playlistę W piątek słucham premier na Spotify. To wszystko na dziś. Do usłyszenia za tydzień.